Jesteśmy na granicy belgijsko-francuskiej, takie małe przejście. Jest to super zrobione. Tutaj mamy dwóch e, panów, e, pan i pani, jak to się nazywają ci? E, celnicy, celnicy. Pani celniczka Klara e, i pan Jakub, francuski celnik, i Mini jest jeszcze celnikiem. No i tu było kiedyś dawne, znaczy jest przejście i Donald jeszcze tam jest, właśnie francuski. Witamy wszystkich serdecznie. Dzisiaj startujemy na... Klareczko, zaraz. Dzisiaj startujemy z wakacjami. Ruszamy, mamy zamiar dojechać do Hiszpanii. Ruszamy do Hiszpanii. Zobaczymy, w ile dni to nam pójdzie. Zostawiamy po lewej stronie Brukselę, tutaj widać, chociaż tutaj już teraz nie widać Brukseli, a ptaszki zostawiamy też w Brukseli, bo one przeżyją i żyją, jadą z nami świnki. No i startujemy. Dzisiaj mamy pierwszy, bo wyjechaliśmy dość późno, ale chcieliśmy wyjechać, już w ogóle chcieliśmy wyjechać, bo schodziło nam to parę dni, bo zmontowaliśmy campervana z naszego vana. <laughs> Zrobiliśmy łóżeczko, także to jest samochód teraz kempingowy i piętrowy. Tam widać zmontowane łóżko dla dzieci na tyłach. My śpimy na dole, na dolnej części tego łóżka. No i ruszamy, ruszamy, ruszamy teraz sobie i mamy dzisiaj, co, jaki my dzisiaj mamy dzień? Dzisiaj mamy siódmego, a siódmego września. Jest już późno, bo jest dziesięć po pierwszej. No i chcemy dojechać.
Zapomnijcie o małej śwince Sisi.
No, jest mała świnka Sisi.
Tutaj.
I chcemy dojechać dzisiaj. Chcemy dojechać dzisiaj do... Klarcia, poczekaj.
Chcemy dojechać dzisiaj do, na granicę belgijsko, belgijsko-francuską pod taki klasztor Chimay, gdzie robią mnisi piwo, bardzo popularne też w Belgii i bardzo mocne.
Bardzo mocne.
No i jutro mamy zamiar, bo mieliśmy dzisiaj jechać, ale stwierdziliśmy, że nie dojedziemy, bo nie chcemy się męczyć i być na bardzo późny wieczór.
Mocne jak
Chcemy dojechać w Dolinę Loary i tam mamy do zobaczenia jeden, zobaczymy zamek, a może, może dwa, bo może jutro zobaczymy jeden, będziemy tam dziś nocować i będziemy później, może na następny dzień jeszcze jeden zamek.
jeden, jedną sisaczkę. I później będziemy małego sisaczka spotykać i będziemy na nią lubić!
Parusiu, poczekaj.
Lubić! Ja kocham sisaczka! Sisaczka!
A jadą z nami jeszcze dwie świnki, będą z nami spały. Squishy i Sisi.
Ej!
I zobaczymy, czy przeżyją tą podróż. Mam nadzieję, że przeżyją z nami podróż i będą podróżniczkami.
Patrzcie tu na dół! Patrzcie tu na dół!
No, jadą z nami w klatce, mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Patrz tu na dół!
Także jedziemy sobie, my ruszamy powoli, bardzo spacerowo. Tempo jest takie, żeby się nigdzie nie spieszyć. Właśnie, o, tu widać po lewej stronie Brukselę, jeszcze mijamy, bo jedziemy po ringu dookoła Brukseli. Także ruszamy i e, pokażemy może z zewnątrz na pewno miejsce, do którego zmierzamy, nasz nocleg, czyli klasztor e, w Chimay.
Ej!
Dotarliśmy do pierwszego punktu naszej wyprawy. To jest klasztor trapistów, niedaleko miejscowości Chimay. Widać go tutaj w tle. Udało nam się dojechać. No i jest fajnie i sympatycznie, no. Pogoda nam dopisuje. Pokażemy może troszkę tego miejsca tutaj. Ogromny klasztor, ogromny klasztor i tutaj to miejsce słynie z produkcji sera i z produkcji piwa. Mocnego piwa, Agusia mówi, Chimay, bardzo mocne.
Bardzo mocnego. Jakby się Sisi napiła, to by aż latała.
Sisi jakby się napiła, to by latała. Squishy, Kubusiu? Też? Tam jest wejście do kościoła.
Ale ja mam tłuste łapy.
Na furcie. Tak, takie mamy przemyślenie, bo dwóch na furcie było czarnoskórych yy, ludzi. I tak się zastanawiamy. My jeździmy ewangelizować Afrykę, a oni przyjechali zewangelizować Belgię. Jak to jest? O co chodzi w temacie? A tutaj mamy wejście do kościoła. Dobra, cicho teraz, wchodzimy.
Pierwsi mnisi przyjechali do tego miejsca, tutaj stworzyć klasztor w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku, a kościół powstał sto lat później w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Ten, w którym byliśmy przed chwilą. No i jest ładny ogród. Idziemy zobaczyć, gdzie tutaj można kupić ser i może piwo. Zobaczymy. Ładnie to wygląda tutaj. Widać, że to jest wszystko w miarę właśnie nowe, bo, bo ma w sumie, no co tam, osiemdziesiąt lat, nie? siedemdziesiąt. Zabudowa. A tutaj wchodzimy na cmentarz. Cmentarz klasztorny.
A tu jest tam nowy.
Per, to co to jest? Per? Brat? Brat. Tu są pochowani ci zakonnicy, ale ich było dużo dosyć, zobaczcie. Dosyć dużo. A dom? No, przeor albo w jakich latach, nie? No właśnie. Tutaj siedemnasty rok. Tutaj są starsze groby. Zobaczcie. I to widać, patrzcie, tu są starsi. Wszyscy. Starsze groby. dwudziesty ósmy, sześćdziesiąty piąty, pięćdziesiąty ósmy. Czyli tak za kolejnością sześćdziesiąty drugi, dwudziesty ósmy, chociaż nie, to tak różnie. A.
A tutaj, tutaj mamy nowe groby w miarę. dwa tysiące drugi rok, dwa tysiące pierwszy, drugi. A, z jednej i z drugiej strony, patrz, bo może być tak albo z jednej, albo z drugiej. Tu jest dziewięćset siódmy, to znowu z kolei starsze. Idziemy teraz do fabryki jeszcze, fabryki piwa i do fabryki sera. Tu jest po drugiej stronie, tylko trzeba objechać dookoła i o właśnie w tych budynkach wyjść na zewnątrz, objechać dookoła i można tam coś kupić. Dobra, idziemy. Dzieciaki, zwijamy się. Dzieciaki coś zbierają, kwiatki i idziemy. Jesteśmy w miejscu, gdzie robią te sery i piwo. Wygląda to, to tak, tutaj ta fabryka. No i zapach jest taki średni, <laughs> trzeba to sobie jasno powiedzieć. E, Idziemy zobaczyć, czy to tu można kupić, czy nie tu, czy tylko tu jest firma. Zaraz się dowiemy. Zaraz się wszystkiego, wszystkiego dowiemy. Do szesnastej. To już zamknięte. Okazuje się, że tutaj nie można kupić tego sera i piwa, bo tu jest tylko miejsce produkcyjne. Wrócimy znowu na furtę, zapytamy tego zakonnika, gdzie można kupić, gdzie jest sklep i tam dotrzemy. Jest miejsce, gdzie można kupić sery, gdzie można kupić piwo. Udało nam się dojechać. I teraz, i teraz idziemy tutaj, zobaczymy, co tutaj jest fajnego. Coś może kupimy i tu podobno jest blisko fajne też miejsce do, na nocleg. Zobaczymy, czy złapiemy je. Idziemy zobaczyć. Sklep jest ładny, bo myśleliśmy, że tutaj nie będzie za dużego sklepu. Uważaj, żebyś tutaj nie walnął w butelki, Kubusiu, z piwem.
A, tu pachnie restauracją. Dzień dobry. Ale tu są sery. Chodźcie tutaj, chodźcie. Chodźcie. Dobra, idziemy, coś tutaj kupimy.
A, no dobrze, dobrze.
Ładnie to tu wygląda. Tu są sery. Dobra. Ser kupiony i możemy jechać dalej. Jedziemy teraz na ten nasz e, nocleg. Zobaczyć, czy tam będzie, będzie gdzie się rozłożyć. Jesteśmy na granicy belgijsko-francuskiej. Takie małe przejście. Jest to super zrobione. Tutaj mamy dwóch e, panów, e, pan i pani, jak to się nazywają ci? E, celnicy. Celnicy. Pani celniczka Klara e, i pan Jakub, francuski celnik, i Mini jest jeszcze celnikiem. No i tu było kiedyś dawne, znaczy jest przejście i Donald jeszcze tam jest, właśnie francuski. Tu jest przejście graniczne. E, tutaj państwo sobie, hmm, sobie siedzą. E, nie wiem, to chyba dwóch panów tutaj takich celników. Dzień dobry panom. Dzień dobry. No i co? No i tu już jesteśmy jedną nogą we Francji. Tu teraz we Francji. A tu jeszcze w Belgii. No i dobra. E, dzisiaj nie będziemy przekraczać tej granicy, tylko jutro. Dzisiaj jedziemy, tu mamy parę kilometrów dalej miejsce, gdzie chyba prze, przenocujemy. A jutro jedziemy w stronę zamków w Dolinie Loary. No dobra, fajnie to wygląda, bardzo ładnie to wygląda ten, ten budynek tutaj. Dawne przejście graniczne. Tutaj są nawet takie zdjęcia, jak to wyglądało kiedyś, za dawnych lat. Nie wiem, na ile to będzie widać. Troszkę widać. O, tutaj właśnie jak jeszcze granica była kontrolowana. Tutaj właśnie widać jeszcze też panów celników. O, proszę. I tutaj jeszcze widać też. Także tak to wyglądało. Tam jest napisane jeszcze, żeby, żeby nie było Francji. A teraz jesteśmy po francuskiej stronie. A tu płynie jakaś rzeczka, słuchajcie. Na granicy. No dobra. Jedziemy dalej.